Hej, cześć, siemanko, z tej strony Ginter i witam was w kolejnym odcinku z serii Stardew Valley. Więc sprawdźmy, jaka pogoda nas dziś tutaj uraczy. Słoneczny dzień, znowu przez cały odcinek, a wróżbita mówi nam, że dzisiaj dusze są bardzo szczęśliwe, lecz nie jest to dla mnie jakoś nie wiadomo jak bardzo ważne w tym momencie. Dzisiaj Jas ma urodziny, więc warto by było dać jej baśniową różę. Ona chyba, nie wiem, czy coś jeszcze tak bardziej lubiła. Mamy gdzieś na samym dole akurat. No zobaczcie. Ona jeszcze lubi budyń śliwkowy, ale ja chyba nie mam śliwek. <laughs> Więc to by był trochę problem. Dobra, w ogóle też makirola sobie wezmę już, bo też będę chciał go umieścić w Domu Kultury. Nie wiem, czy coś jeszcze tutaj mam. Chyba nic. Wiem, że parę rzeczy tutaj miałem akurat odnieść. Trufle już oddaliśmy. No dobra, chyba wszystko mamy. Wobec tego. Co tam, Lea, u ciebie? Wszystkie zwierzęta nakarmione. Mam nadzieję, że to ułatwi trochę twoją dzisiejszą pracę. Miska Remi także napełniona. Dziękuję ci. W takim razie... O, słuchajcie. Mamy te ziemniaki sfermentowane. I jak tam generalnie wygląda kwestia teraz tego mocnego towaru? Brakuje nam jeszcze 7, słuchajcie. Mamy 5 dni. No może być cienko z tym. Czy ja mam jakieś ziemniaki przy sobie? Nie mam. Znowu je odłożyłem. No trudno. <laughs> Teraz po nie pójdę. Czyli tutaj będziemy mieli 4, tam jeszcze się robi 6, 7. Może się zdąży to zrobić, słuchajcie? Kurde, nie wiem. Ile się fermentuje coś takiego. Jest szansa nadal. Czekajcie, czemu ja szukam tego w nasionach? Ty właśnie, ja tu nie odłożyłem żadnych nasion w ogóle, nie? Nie. Dobra. O, w ogóle mamy groszek pachnący, ale już chyba za późno, co? Tak. Rudę żelaza musimy za to zdobyć. To czekajcie, już odłożę ten groszek pachnący. To ja chciałem swoją drogą zrobić teraz. Baśniową różę wziąć na rodzinki, proszę bardzo. No i dobrze, chodźmy zobaczyć, co tam u zwierzątek słychać. Szczególnie tutaj na dole, czy jakaś trufla tutaj się znalazła. Odcinek. Ja tutaj głównie już teraz w sumie muszę się zajmować wygłaskaniem zwierzątek. Ta tutaj reszta tak ważna dla mnie nie jest. Dobra. No i cudownie, nie, naprawdę ten autokolektor, słuchajcie. I jeszcze te owce też zbiera. Genialnie. Nie wiecie, jak mnie to cieszy, że już takie rzeczy tutaj mamy. Dobra, to ten ser od razu sobie sprzedamy. Tutaj wełna idzie.
To wrzucimy sobie tutaj. To tutaj zostało. Pięknie. W takim razie fajnie, że te rzeczy już będą nam się same z siebie robić. Nie będę musiał już tak regularnie tutaj zaglądać, tylko żeby wygłaskać zwierzątka. I są tu jakieś trufle. Dwie. Genialnie, bardzo wam dziękuję, świnki. Te kaczuchy też sobie spoczywają. Dobra, tam do nich już wchodzić nie będę. Ja czy one mogą przez furtkę wybiec, jak jest otwarta? Dobra, to co, trufle. Trufle w sumie sprzedam na razie. Takich bardzo nie potrzebuję. Dobra, w sumie pójdę do magazynu i zobaczę, czy mam jeszcze jakieś rzeczy, które mogę już dać też do Domu Kultury. O, swoją drogą miałem tu nasiona rzodkiewki, zapomniałem o nich. Gdzieś mi to musiało wylecieć tutaj z głowy. Mamy syrop klonowy i żywicę dębową, potrzebną też. I chyba to tyle. Właśnie, w ogóle zapomniałem teraz, że ja chciałem jeszcze iść, słuchajcie, czekajcie, tylko jeszcze podkładam parę rzeczy, które teraz mi są totalnie niepotrzebne. Właśnie, nie postawiłem tych strachów. Przypomniało mi się, że chciałem iść, słuchajcie, nic mi nie wydziobali. Na ryby latem rano zobaczyć, czy są jakieś ryby, których nie złowiłem jeszcze. Oczywiście mówimy tutaj głównie o oceanicznych, bo te mi konkretnie brakują jeszcze w przypadku mojego tutaj. O, kolejne te w ogóle wyrosły. I? Nie? W kontekście naszych tutaj zbiorów w Domu Kultury. Ja tam od razu jadę. Jedziemy tym razem dołem. No i zobaczymy, bo też, no wiecie, łowimy ostatecznie dość rzadko, ostatnio dość rzadko, dlatego chętnie się tym trochę pozajmuję też. Szczególnie jeżeli mamy złapać jakieś ryby, których jeszcze, słuchajcie, nam brakuje. To mają chyba tilapia i lucjan. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może być tak, jak wam mówiłem też, że będzie po prostu w którymś z deszczowych dni jakaś rybka tutaj. Akurat w te deszczowe dni to mi brakuje trochę. Meduzy księżycowego światła będą tu lada chwila. To jedna z moich ulubionych rzeczy w tym miejscu. No to było całkiem ciekawe wydarzenie. Cześć. Cześć. Też tam akurat zbyt wiele chyba rzeczy zrobić nie było można. Z tego. Jakieś robaczki tutaj? Są jakieś. Dawno akurat nie znalazłem żadnych. O! Wyschnięta rozgwiazda. Nic wybitnego. Na razie sobie poodkładam parę rzeczy, które w tym momencie wchodzą.
Czym się różnią te brzoskwinie? A, okej. Okay. Sprawdźmy w takim razie. Może się uda którąś z tych rybek złowić, brakujących. Zobaczymy też, jakie letnie są. Przypuszczam, że sardynki, sardele i inne śledzie będą mnie tu nadal męczyć. O! Co to jest? Oktopus! Ty, tego jeszcze nie miałem. Ale ciężki był. Kurde, dawaj tego oktopusa. To jest barwena akurat. Barwenki mamy już. Ale jakiś oktopus tam, kurde. Pragnę go wyłowić. Nie, teraz to już musimy, słuchajcie. Ale to był mocny. To nie wiem, czy jeszcze z taką ciężką rybą to już walczyłem. O, co to jest? Też chyba już miałem, też kojarzę tę rybę. Zaraz zobaczymy. Oj, ale wyleciałem. Tuńczyk, no właśnie. Tuńczyka też już mieliśmy. O, szmaragd. To jest znalezisko. Dobra, dawaj mi tą ośmiornicę. O! To jest co? Też nie wiem, kojarzę tę rybę, ale nie wiem skąd. O, tilapia! No to słuchajcie, mamy pierwszą z ryb, które mi brakują. Mega mnie to cieszy. Kurde, no to zostaje nam ten lucjan czerwony chyba z tego zbioru oceanicznego. Bo jeszcze są te zbiory ryb specjalnych. A tych specjalnych to, no, piaskowa mówię. Piaskowa to przypuszczam, że trzeba na pustyni Kaliko gdzieś tam zarzucić wędkę. Ta ryba jest dość podobna do jakiejś, którą już też złowiłem, dlatego nie miałem pewności w ogóle. Tilapia, nowy rekord. Ale tego oktopusa bym chciał wyłowić, słuchajcie. Ciekawe, jak rzadki on jest. <gasps> Pufferfish! O kurde! Nie! Kolejne z brakujących nam ryb. Ale jaja. No dawaj, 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 dawaj. Mamy cię! Haha! Elegancko, rozdymka. Cudownie, kurde. Ale dzisiaj leci to, nie? Zostały nam dwie rybki, które nam brakują. Jeszcze ten oktopus jest. Może ten oktopus to jest... Nie, to nie była legenda, bo legendy mają taki symbol. Nie było tam, pamiętam, tam były jakieś inne ryby w tych. Dziwne. Barwenka. O, jakieś ten, geotki. Ciekawe, do której tego oktopusa można złowić.
Kurde no. Szkoda. Pewnie on jakiś mega rzadki jest. Chyba następnego dnia też tu przyjdę rano, słuchajcie. Tak do 14 teraz połowimy. O, mój spławik się zniszczył. Niestety, zaraz założę to, co tam wyłowiłem. Więc teraz nie wiem, z czym będę walczyć, słuchajcie. Niestety już. A bardzo lubię wiedzieć, <laughs> jaką rybą mamy do czynienia. Lubię wiedzieć, czy muszę teraz się bardzo starać, czy też nie. Dobra, zakładamy to. Może trochę dłużej posiedzimy tu nawet. Zobaczymy. Okej, nie widzę, to nie wygląda jak oktopus. Oktopus to tam szalał po prostu na całość. Tilapia, nowy rekord. Nie zdołałem zobaczyć. Zbyt szybko pominąłem. Ja mam ochotę po prostu zarzucać wędkę już, nie? O, o, o! Nie! Nie, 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 nie. To jest oktopus albo rozdymka. Ojeju. Nie, to jest ten oktopus, słuchajcie. Kurde! Ciężki orzech to jest. Ten oktopus, słuchajcie. Ajajaj. Kiedyś cię złapię, stary. Następnego dnia. Muszę wziąć na większą belkę jakąś ten. Jakieś ulepszenie do wędki, bo ta belka jest pewnie za mała dla mnie na taką walkę. Okej, tutaj mamy coś aktywnego. No nie, to nie jest to. Tilapia pewnie. A nie, tuńczyk. Tuńczyków też dużo chyba nie miałem, tak mi się coś kojarzy. Strasznie dużo glonów też wydobywam. Dobra, do 15 łowimy. Jutro rano tu przyjadę na oktopusy jeszcze. Zaraz jedziemy do Domu Kultury to wszystko poddawać, bo mamy strasznie dużo rzeczy fajnych. No i w kolejnym odcinku, słuchajcie, pustynia Kaliko będzie w takim razie. I powinniśmy skończyć zbiór rybek. O, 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 co to takiego jest? To też nie jest nic wyjątkowego. Tilapia znowu albo tuńczyk. Tuńczyk. Dobra, ostatnia ryba i spadamy. No niestety, to nie jest. To nie jest to, czego szukam. O, ty jeszcze na sam koniec. Już miałem pewność. O, flądra. <laughs> Trochę od czapy. Dobra, nie no, to bym chciał zabrać, nie? To tu zostawimy. Rozgwiazdę. Nosić. To jedziemy do Domu Kultury. Mamy bardzo dużo rzeczy do poddawania. No i dzięki temu będziemy mogli sobie już naprawić szklarnię. W tym odcinku, słuchajcie. Dopiero następnego dnia ją pewnie będziemy mogli zobaczyć, jak Junimo ją naprawiają. Teraz też nie możemy się na to nastawiać. Tego dnia już to zobaczę. Dobra, co tutaj ciekawego? Potrzebuję ametyst, jeśli nie jest to za bardzo kłopotliwe. Okej. O właśnie, jeszcze musimy rudę żelaza dostarczyć, bo też jest za to bilecik, słuchajcie, chyba, czy nie? Chyba, że bilecik jest tylko... Czekajcie. A nie, nie wyświetla się po prostu. Okej, dwa bileciki, słuchajcie, będę mógł zdobyć to coś tęczowe, co wygląda jak broń i bardzo bym chciał zobaczyć, co to jest. Zaraz pojadę do tego, do jaskini jeszcze. Zobaczyć. Dobra, nie mam miejsca w ekwipunku, zaraz się to zmieni. Dobra, akwarium, zbiór. Tutaj mamy dwie rzeczy. Zbiór specjalnych ryb. Proszę bardzo, pufferfish. A do tego tilapia. Niech będzie taka, żebym miał więcej miejsca. Super. No i Lucjan. Lucjan, gdzie ty, Lucjan, jesteś? Czy jesteś rybą letnią? Mam ogromną nadzieję. Dobra, kapusta będziemy mogli ci dostarczyć, Emily, już niedługo. Panie szefie kuchni, mamy dwie rzeczy dla ciebie. Nie wiem, co to jest pastorał paproci. Skąd to wziąć mam? Dobra, tu mamy to. Granat. Nie wiem, czy mam w ogóle posadzony granat. Mam być szczery. To może trochę potrwać jeszcze. No i dobra, kończymy w takim razie tutaj ten zbiór. Wszystkie tam dałem? A, wszystkie trzy wsadziłem. Ale jaja. Beczka. A nie, dobra, <laughs> jednak nie. Wow! Junimo chyba bardzo się ucieszyły tutaj z tego. Cieszymy się, że możemy pomóc. I tak to nie jest nasz dom. Wow, czyli zobaczcie, jednak nie będzie kolejnego zbioru. Po prostu te dwa <clears throat> dawały nam też kuchnię. <clears throat> Ojeju. Trochę mi się głos załamuje. Ja myślałem, że tu będzie jeszcze jeden pokój do <clears throat> ogarnięcia w tym community center. A jak widzicie, jednak mamy już wszystko. Elegancko. To połowa już. To nawet myślę, że jesteśmy już przy końcu, nie? Bo to mogę z buta w każdej chwili w następnym odcinku tak naprawdę. Dwie rybki. No i biuletyn, co tutaj? Jabłka nam będą niedługo rosły. <clears throat> Tu musimy króliki zdobyć. Pastorał paproci jest jedyną rzeczą, którą nie mam zielonego pojęcia i jak mam zdobyć. Niestety. Tak to już Community Center, słuchajcie. Wow. Będziemy mieli gotowe za chwilę. Pięknie.
Dobra, teraz już ten groszek powinienem być w stanie wziąć. <clears throat> Dobra, czekaj, na koniu tu bym pojechał. Koń mi się tutaj schował za drzewem. Lubi to robić. Robaczki. Prehistoryczne żebro. O, nowe. Fajnie. Akurat mi dużo brakuje chyba jeszcze tych. W ogóle też dostałem jakiś komentarz ostatnio znowu, żebym jakiegoś temu teraz zapomniałem, jak to się nazywa. Żebym czegoś nie oddawał, jak znajdę jakiegoś konkretnej rzeczy. Ale nie pamiętam, o co chodziło. Już tam sporo rzeczy brakuje. Teraz nie pamiętam, czy to było coś stąd? No nie powiem wam. Dużo w ogóle kości jakichś mam wrażenie, że tu brakuje. Nasiono jakieś to chyba miało być. Ale ja chyba oddałem nasiono. Wiecie. To jakieś nasiono to było. Ale wydaje mi się, że ja oddawałem jakieś nasiono, jak teraz o tym myślę. Ja dopiero to przeczytałem niedawno, bo to pojawiło się... Ja to nasiono bardzo dawno temu oddałem. Może nie miałem? Nie wiem. Jakieś nasiono miałem zostawić. Nie wiem po co, no ale tak samo jak poprosiliście mnie o to, żebym zostawił ten... Żebym zostawił ten kamień kolorowy, to też zostawię sobie te rzeczy. Skoro mówicie, że mogą się przydać bardziej na razie w innej sytuacji. Na razie pojedźmy zobaczyć, jak wygląda sytuacja w kamieniołomie. Nie muszę schodzić do jaskini, to nie będę tam schodzić. Dwa złoża żelaza, nawet trzy. O, nie mam slotów. Dobra, dróżki odłożę. Chyba nie starczy. Jeszcze jedno by było potrzebne, słuchaj. Nie ma gdzieś tutaj skitranego za drzewem? Kamień. Chyba jedno mi zabraknie. <laughs> Chyba jednak będę musiał po jedno zejść do jaskini. No cóż. Bywa i tak. Dwa złoża złota tutaj jednak są. Ty, poniałem chociaż. Mam nadzieję, że Clint dzisiaj postanowi pójść do knajpy. On regularnie raczej chodzi, więc myślę, że powinien pójść. Bardzo się zawiodę, jak go tam nie będzie, bo zmarnuję bilet przez to.
Dobra, to co standardowo? 60 któreś, tam 70. Zostawiłem w ogóle ostatnio tutaj? Nie. 70 piętro. Jedno złoże żelaza tylko. Super. Ciebie jeszcze <clears throat> dobijemy. A jeszcze tu sprawdzę kilka kamyczków. Może się, słuchajcie, akurat trafi ta notateczka. To wątpię. Dobra. Nie pamiętam, czy dzisiaj dusze były niezadowolone, czy jak, więc nawet nie będę się na tym wzorować. Dobra. W takim razie jedziemy do Clint'a wprost tutaj do knajpy i zobaczymy, co on nam podaruje tutaj. Wiem co, bilet. <laughs> No, o tym mi tylko i wyłącznie zależy. A jak tam w ogóle relacja z Clintem? On zawsze był tam na samym dole, pamiętam. Jak teraz to wygląda? O, nadal jest dość nisko. No cóż. Ja mu nie dałem na urodziny czegoś słabego wtedy? Bardzo niezadowolony wtedy. Clincik oczywiście jest na swoim miejscu ulubionym. Muszę mieć slota na ten bilet, czekajcie. Groszek damy komuś. Dam Marni. Wie, że będzie zadowolona z takiego prezenciku. Dziękuję. Proszę bardzo. Masz rudę, o którą prosiłem. Wspaniale. Wygląda na to, że ta ruda nie ma w sobie rzadkich klejnotów. Nie szkodzi. Oto twoja zapłata. I tak jak obiecałem. Tak jak obiecałem, nie i tak jak obiecałem. Myślałem, że on powie tak jak obiecałem, że mogę ją zachować, ale nie powiedział nic z tych rzeczy. Dobra, drugi proszek, groszek pachnący też komuś dam. Nie będzie... Nie to. Pam. Może Emily. Ona lubi bardziej klejnoty. Gaz? Gaz. Na pewno chcesz mi to dać? No, pachnie, pachnie ładnie, co? Ja, będzie neutralny, co? Ja po prostu się tego pozbyć. A tutaj nie ma nikogo, kto wygląda, jakby mu się miało to spodobać. Gaz. O, lubiany. No to spoko. O. Marni, nie możemy. Jeśli to wyszłoby na jaw, mogłoby to podkopać mój autorytet. Rozumiesz mnie, prawda? Za bardzo się przejmujesz swoją pracą, Louis. Są w życiu ważniejsze rzeczy, wiesz?
Ale tak, rozumiem. I powinniśmy zachować to w tajemnicy. Ha, pierwszy raz was złapałem. O! Paul, słyszałeś nas, prawda? Tak, i powiem wszystkim. No nie, no nie będę ich tutaj drażnić. Lepiej mieć tutaj pozytywne relacje z każdym. Tak, zachowam to w tajemnicy. Dziękuję, Paul. Nie zapomnę ci tego. Chcę, że będę mógł im jakoś to doradzić. Czemu się tam w ogóle chowałeś? <laughs> What? Ja miałem wrażenie, że to najbardziej shady mieszkańcem, który się skrada, wchodzi ludziom w ogóle do sypialni losowo, nie wiem. Wejdę tu już o 10 minut się spóźni. A, już sprawdzałem. Okej. No cóż. Trudno. Co tam miałem jeszcze przynieść? Za ten Caroline, ametyst. Niesiemy jej następnego dnia. Coś jeszcze chciałem teraz zrobić w sumie? Powiem wam, że teraz nie pamiętam za bardzo. Szklarnię zaraz będziemy mieli. Będę mógł tam posadzić nasze wiosenne zbiory. Przy okazji, w sumie nie wiem, czy mi się spieszy w związku z tym. Raczej nie. Do magazynu pójdę. Nie spieszy mi się z tym w związku z tym, że poza tym, że nie muszę jakoś w pierwszej kolejności tego robić, mam po prostu dużo... <clears throat> Mam mało, nie mam zraszaczy już, nie? Nie chcę mi się tego podlewać codziennie za bardzo. Wobec czego zostawiłbym to sobie po prostu na później. Nasiona tutaj dlatego schowam. Ty, właśnie, tam też nie będę musiał strachów na wróble dawać. Też piękna sprawa. Tutaj. Ty, czyli winogrona nie są jesienne, bo ja je dałem do jesiennej skrzyni w ogóle. One, jak widzicie, jednak są letnie. Dobra, to wiecie co, ja te letnie błyskotki posprzedaję. Damy tutaj winogrona. Będą takie i takie. Sprzedam. A nie mam tutaj do sprzedaży skrzyneczki? Nie mam. Kurde, tutaj daleko jest w miarę. Znaczy, mogę w sumie tutaj podejść.